Właśnie tej pani, ale zobaczymy. Tak Mike jest. Tyson też był niski, ale sadził ładne bomby. Dobrze, kontra Linkiewicz! Wydaje mi się, że Marta Linkiewicz stoczyła już kilka walk i one nie są zapisane w żadnym rekordzie. Ma już na pewno jakieś szarpaniny z innymi dziewuchami, jak będzie tym razem. Oj. Ruszyły! Dziewczyny Ruszyły mają... ostrożnie, presję wywołuje tutaj Linkiewicz. I pierwsze kopnięcie. Pierwsze cepy plecy oddaje Godlewska. Jest dosyć chaotyczna wymiana. Bardzo chaotyczna wymiana. Nawet I sprowadzenie ma... do parteru. Za włosy było chyba chwycenie. Linkiewicz łapała za włosy, ale... do Linkiewicz! Mamy klickowę. O Linkiewicz. Mamy to Dobry broni się. Grounded, czy to przetrwa, czy Linkewicz. to przetrwa? Godlewska otała. Co Godlewskie. tam się dzieje? Duże kłopoty Godlewskie Godlewskiej. Barta Linkiewicz nie patrzy, gdzie uderza. Uderza w tył głowy. Ale już... Linkewicz. Linkewicz. Uderza w tył głowy. Sędzia. Linkewicz. Agresja. To jest Koniec Walki. Agresja Linkiewicz. Ale ja nie Zwyciężyła. Ja nie wiem czy nie było tutaj faulu bo sędzia mówił, że było uderzenie w tył głowy. Bardzo możliwe, że był tutaj faul. Było kilka mocnych uderzeń w tył głowy. Sędzia mówił nie uderzamy w tył głowy. Nie widziałem tego. Z mojej perspektywy wyglądało to jak po prostu brak obrony Monikiem Smeraldy Godlewskiej. A... Za chwilę zobaczymy powtórkę, zobaczymy co tam tak naprawdę się wydarzyło. Uwaga, patrzymy, właśnie mamy powtórkę z tego wydarzenia. Linkiewicz w dosiadzie, nie widać, ponieważ Godlewska ma czarne włosy na czarnym tle, tutaj bardzo mało widać. Było teraz uderzenie w tył głowy, jedno. Tak. Drugie. Były uderzenia w tył głowy. To jeszcze było dozwolone, ale dwa już siadły, na pewno niedozwolone. Czy Sędzia przerwał z uwagi na faul. Oj, Linkiewicz, chyba cieszy się zbyt wcześnie. Jeszcze nie wiem. Zaraz e, dowiemy się po tym wydarzeniu jeszcze było kilka uderzeń w tym głowę. Myślę, że to mógł być faul, ale zobaczymy, zaraz przekonamy się, jaki był werdykt sędziego. Jeżeli to był faul, powinien sędzia zapytać zawodniczki, czy jest zdolna walczyć. Na początku był chaos. Tak jak w mitologii stworzenia świata na początku był chaos. Później Linkiewicz ruszyła agresywnie do przodu. Później były kobiety. Tak jest. Dobrze, werdykt, zapraszamy. Jaki będzie werdykt? Tutaj, tutaj, tutaj. Włodarze są obecni. OKTAGONIE. Myślę, że zdecydowanie tam zbyt krótki. Czy czy to w był by brak obrony? walki w pierwszej rundzie przez techniczny nokaut. Jednak... jednak. Marta Linkiewicz. MARTA LINKIEWICZ! Link o, Panie nie chcą Linkiewicz! się przywitać, nie chcą sobie... A jednak jest szacunek, przytulają się. I chyba wszystkie złe emocje idą w eter. Dobrze obstawiłem, jednak Marta Linkiewicz wygrała właśnie agresją. Tym takim trochę penerskim I charakterem. Właśnie Jeżeli nie widzieliście, Zdominowała one ja nie chciałam, ja nie chciałam. Dobrze, dziewczyny chodźcie do wywiadu. Chodź Esmera.